Zburz mury ograniczeń. Jak wzrastać, kiedy świat wydaje się zepsuty i zakłamany? Ludzie mają dziwną tendencję do chęci zmiany wszystkiego wokół, bez najmniejszej zmiany siebie. Ci, co tego oczekują, zawiodą się, gdyż jest zupełnie odwrotnie. To zmiana swojego myślenia i postrzegania świata przynosi zmiany okoliczności. Każdy sam sobie stawia mury, które odgradzają go od radości, od spełnienia. Poprzez negatywne myśli, użalanie się nad sobą, chłonięcie niskowibracyjnych informacji, jak również poprzez zazdrość, nienawiść, złorzeczenie i wiele innych zgubnych emocji. Mur staje się coraz wyższy, grubszy i twardszy, przez co trudniej go zburzyć, szczególnie wtedy, gdy cały czas jest zasilany. To nasz umysł utrzymuje wszelkie bariery. Używasz energii, ona jest twórcza. Bądź świadom, że płynie, nigdy nie ustaje. Chociaż zamiary Twe rozpoznaje, nie ingeruje, po prostu jest. To Ty decydujesz, czyś anioł, czy bies. Ty odpowiadasz za jej zabarwienie. Bacznie więc zważaj na swe czynienie. Jeśli chcesz, by mur się zawalił, przestań go zasilać. Zmień nastawienie, utrzymuj umysł w czystości myśli. Odizoluj się od negatywnych wiadomości, rozmów i obrazów, które zniewalają, przyciągając uwagę do zamętu, agresji, wulgarności. Każdy sam decyduje, jaki jest, co wpuszcza do swojej przestrzeni, czym się karmi, czym się nasyca i jak się zachowuje.
Każdy ma wpływ na to, czego słucha lub co ogląda, więc może zarządzać swoim czasem. W filmach akcji, horrorach, a także na portalach informacyjnych można zobaczyć wiele drastyczności, barbarzyństwa, niegodziwości, głupoty czy prostactwa, które głęboko wnikają w umysł i oddziałują na nasze życie. Jednak nie musimy w to brnąć. Możemy omijać szerokim łukiem wszelkie narzucone koncepcje, odsunąć się od negatywów, zaprzestając schematycznego postępowania i myślenia. Nie jesteśmy robotami. Mamy prawo wybierać, a każdy nasz wybór przynosi odpowiedni dla niego skutek. Miejmy otwarte umysły na nowe, wzniosłe idee. Poszerzajmy horyzonty i świadomie decydujmy o tym, co chcemy do siebie dopuścić. W każdej chwili dokonujesz wyboru. Posiadasz klucze różnego koloru. Otwierasz bramy nieba lub piekła. Uważny bądź, by ciemność nie urzekła. Wszelkiej niezgodzie zamykaj oczy. Do Twych wyborów niech pokój wkroczy. Zmianę zawsze należy zacząć od siebie. Chcesz żyć w pięknym świecie, wolnym od przemocy, manipulacji i zdeprawowania? Stwórz właśnie taki obraz w sobie, a uzewnętrznij się w świecie widzialnym. To nie są mrzonki, to prawo wszechświata. Gdyż to, o czym myślisz, to przyciągasz. W co się angażujesz, tam kierujesz swoją energię. Samodyscyplina jest kluczem do zmiany. Bądź czystą, świadomą istotą. Patrz z radością na każdy krok, który stawiasz na swojej ścieżce. Każdego dnia wzbogacaj się dzięki rozprzestrzenianiu dobroci, szlachetności, życzliwości i nie zbaczaj z tej drogi, by nie zarosła chwastami przeszłości. Nie układaj też na niej kamieni zniechęcenia. Bądź wytrwały, a efekty niechybnie się pojawią.
Za wytrwałość jest nagroda, przeznaczenie ci ją poda. Kiedy wkroczysz w światła moc, rozpromienisz każdą noc. Bo nic nie jest przesądzone, zależy, w którą podążysz stronę. Czasem wystarczy szum wiatru, jedna kropla zrozumienia, a wszystko się zmienia. Z miłością, Shehinah.